Jak wspomniałem, start przodem z obrotem jest najbardziej awaryjnym startem. Dlaczego? Dlatego, że staramy się podczas tego startu jak najbardziej zakłócić pracę skrzydła. Dwa warunki, żeby skrzydło leciało. Ciśnienie w komorach oraz obciążenie, stałe obciążenie. Niezachowanie jednego z tych warunków, chociażby jednego, powoduje, że skrzydło przestaje być skrzydłem i staje się po prostu szmatą. Spróbuję Wam wyjaśnić, na czym polega problem podczas startu przodem z obrotem, z utrzymaniem skrzydła. Warunkiem, żeby skrzydło leciało, jest stałe naprężenie tych taśm. Teraz pamiętacie, że przy starcie jesteśmy obróceni tyłem, tak? Zapamiętajcie moją pozycję tu. Taśmy są naprężone. Co się dzieje, kiedy się obracam? Taśmy się wyluzowują. Wyluzowują się. To wyluzowanie następuje na linkach. Skrzydło przestaje istnieć. Co możemy w tym wypadku robić? Mamy dwa wyjścia. Jeżeli jest możliwość, to poruszamy się cały czas w kierunku startu. Tak, żeby taśmy były cały czas naprężone. To jest jedno rozwiązanie. To stosują doświadczeni glajciarze. Drugą opcją jest obniżenie pozycji. To, o czym mówiłem w omawianiu błędów. W momencie obrotu musimy przykucnąć, obniżyć pozycję. Jest to troszkę kłopotliwe, szczególnie jeżeli musimy rozpocząć bieg. Pamiętajmy, że przy starcie przodem z obrotem nie mamy kontaktu z taśmami, to co ja odruchowo próbuję robić. W związku z tym nie mamy czucia, czy te taśmy są naprężone. Ewentualnie próbować wyczuć poprzez uprząż. Tak właśnie wystartował Piotrek Dudek na samym początku naszego filmu. Drugą sprawą, która też powoduje masę błędów, jest to, że zaraz po obrocie skrzydło jest lekko odciążone i wymaga poprawek.
Wtedy mamy sterówki prawą w prawej, lewym w lewym. Natomiast przy podnoszeniu skrzydła mamy sterówki odwrotnie. I tu nasze odruchy nam nie pomagają. Musimy myśleć logicznie. Jeżeli ta strona wymaga pomocy, to nie tą ręką będziemy działać, tylko odwrotnie. To zabiera dużo czasu. Skrzyżowane sterówki są tylko przy starcie przodem z obrotem. Wróćmy do lekcji teorii. Dlaczego skrzydło w ogóle leci do przodu? Dlatego, że ma pewien minimalny kąt względem wektora grawitacji, który jest oddalony od kąta prostego, co pozwala mu się ześlizgiwać. Prawda? I jeżeli zapytacie konstruktorów w czasie lotu, jaki to jest kąt, to się okaże, że to jest dosłownie parę stopni. Dlatego skrzydło leci do przodu. Wiemy dobrze, że potrafi lecieć z prędkością nawet do 60 km na godzinę. Ale o ile skrzydło dąży do wyrównania swojej pozycji w czasie lotu, dlatego że środek wyporu zawsze jest idealnie w pionie nad środkiem ciężkości, to w czasie startu robimy ten błąd, że odbiegamy od środka wyporu albo tak powodujemy linkami i taśmami, że skrzydło samo przesuwa swój środek wyporu. Jeżeli robi ten ruch na boki, to wtedy zmienia swój kąt, czyli ześlizguje się, czyli oprócz lotu do przodu skrzydło też wykonuje ześlizg w bok. To są właśnie te upadki boczne i te załamania boczne. Z czego to wynika? O ile przy starcie przodem klasycznym, jeżeli wyczujemy, że skrzydło nam spływa w prawo, idziemy pod ten środek wyporu, w lewo idziemy, ponieważ mamy taśmy aż do momentu oderwania w ręka i wyczuwamy ich naprężenie. Natomiast przy stawianiu skrzydła z obrotem, po pierwsze, podciągamy skrzydło jedną ręką, czyli nie wyczuwamy poszczególnych taśm. A po drugie robimy ruch ciałem, co powoduje ruchy boczne skrzydła. W momencie, kiedy go postawimy nad głowę, nic nam nie pomogą sterówki, które są skrzyżowane. Natomiast nasz odruch jest odwrotny, ponieważ mamy taśmy skrzyżowane. Jeżeli skrzydło chcemy poprawić, stawiamy się w pozycji oporowej i patrzcie, co się dzieje. Ta taśma jest dużo bardziej zaciągnięta i powoduje, że skrzydło zaczyna spływać w bok.
Pozornie start przodem z obrotem jest łatwym startem. Dlaczego? Dlatego, że większość go wykonuje. Pozornie. Ale w czasie tego startu wykonujemy najwięcej błędów możliwych, jaki może być. Doświadczeni glajciarze sobie z tym radzą. Natomiast <laughs> do tego czasu będziemy palić starty, niestety. Ja osobiście tego startu nie lubię, nie polecam i uważam, że jest to dziwoląg, który wyniknął z niezrozumienia startu alpejką. Jeżeli próbujemy postawić skrzydło przy 0 albo przy 1 metrze i się obrócimy, to to skrzydło już się nie ma na czym trzymać, bo nie ma wiatru. Musielibyśmy biec do tyłu, biec w czasie obrotu i biec do przodu, co jest bardzo trudne. <clears throat> Większość z nas nie potrafi tego zrobić. W związku z tym uważam, że jest wąski zakres pracy. Przy wietrze powyżej 2, 3, 4 metrów start tym sposobem jest bardzo trudny, dlatego że po obróceniu musimy pchać to skrzydło. Szczególnie jeżeli stok mamy płaski. Dlatego dużo lepiej w tym wąskim zakresie zlikwidować, w ogóle nie stosować startu przodem z obrotem i w zakresie do 2, 3, 4 nawet metrów stosować start przodem. Natomiast w sytuacjach kryzysowych, gdzie jest bardzo silny wiatr i mamy duże nachylenie, wtedy startujemy alpejką, ale prawdziwą alpejką, nie startem przodem z obrotem. Nie wiem, jak się wcisnąłem w ten kombinezon.